Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, gdzie ze mną PUZONIK!
Dzień dobry, witam serdecznie.
I zapraszamy na Case Haga, moi drodzy, oczywiście zanim zaczniemy to formalności z kodem Gilathiss macie dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu, z kodem oczywiście moim więcej, czyli do każdych stu złotych dwadzieścia złotych dostajecie więcej i cztery złote bonusu powitalnego dla każdego nowego użytkownika.
Gilathiss.
Form płatności jak Visa, Mastercard, Blik, PayPal, PaySafe, skinami, Skrillem, Google Payem czy chociażby krypto. I słuchaj, mój drogi, ostatnio skończyły się, bo ciebie nie było ze mną, ostatnio pokończyły mi się e, tutaj, patrz ile już jest skończonych konkursów, giveaway, patrz.
Ostatnio. Ja pitole!
Zobacz ile tego jest.
I trzy kosy!
I zobacz! Wszystkie kosy już rozdane były, ale dalej są twoje rękawiczki do rozdania.
Jest, są nowe. Piękne, piękne, wspaniałe.
Dalej są, dalej jest tu M K, Stratosphere, są te dwie kostki i tu zobacz ile dorzuciłem, zobacz ile dorzuciłem, cała strona, zobacz.
Jo cię chycaj, jo cię chycaj.
Nawet, nawet zrobiłem taki wyjątek, że patrz, za dwieście pięćdziesiąt złotych akacz wystarczy tylko osiem osiemdziesiąt do, doładować.
A to miłe, to miłe.
No, no.
Można? Można.
To bardzo miłe, muszę przyznać, więc bardzo fajnie. Zapraszam serdecznie. Oczywiście jak ktoś nie wie jak to działa, jeśli wpłacicie na przykład dwadzieścia sześć złotych, to bierzecie udział w tym losowaniu, ale też w tym, w tym, w tym, w każdym tyle, ile wpłacicie i poniżej. Więc jeśli wpłacicie maksymalnie tak jak tu jest sto pięćdziesiąt, to bierzecie udział we wszystkich. Tak to wygląda.
Cyky.
Również są darmowe skrzyneczki. Ja legendy jeszcze nie mogę, to sobie Challengera otworzę w tym przypadku. Polecę i Galilek dwieście złotych za darmo, jak to się mówi, więc bardzo przyjemnie.
Opa, Galilek. Rozumiem.
Słuchaj, dzisiaj spełniamy kolejne z moich marzeń.
A że dzisiaj eventowo. O!
Tak, dzisiaj tak, jest też nowy event, więc będziemy na nim się chwilkę bawić.
A myślałem, że event.
Nie będziemy otwierać tych
Dupniemy sobie chociaż jakąś batelkę na dziesięć takich eventowych najdroższych. No weź, nie przesadzaj.
yy, batelkę. No dobra, ale na razie chcę zobaczyć, co to w ogóle leci.
No jest... O, White Lotus jaki?
Wild Lotus, rękawisie, fejdzik, drugi fejdzik.
A, dwadzieścia M dziewięć ładny, M dziewięć ładny. Tak szczerze, M dziewięć Fate nie wiem, czym się nie skusił na takiego.
Hmm, mówisz?
Aż ja wiadomo, no, no ja lubię Karambita, tak? O.
Emeraldy, tutaj coś, okej. Shantika jakieś poleciało.
Seligo klasyczne.
Czekaj, bo tu mamy ile w ogóle? Nie patrzyłem, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, okej.
tysiąc sześćset. O, cię zesrało.
Okay. <laughs> No tutaj średnio.
O!
O, ale z Royalek! Fejdy.
Opa!
Okej, troszkę do przodu. Tutaj dużo w plecy.
O, Baskil.
Okej, minimalnie.
A jaki Baskil drogi? Co?
O, dwa Royale!
O, dwa ale...
Emperori. Dobra, teraz za to do przodu nadrobiło.
tysiąc trzysta za Emperora?
O!
O, Royal. Back to back.
O, Autotronik już lepiej, tysiąc pięćset.
Flipek.
Ale no nie aż tak dużo do przodu. I teraz ogromne plecy.
A, back, dawaj jakiegoś jeszcze, jeszcze chociaż jeden royalek, jeden royalek, jeden royalek musisz. Jeden royalek musisz.
No, już jeden Royalek, to dwa niech lecą. O kurde.
To jeden royalek i możesz kończyć, no możesz wychodzić stąd. Ale jeden musi być, no musi, no musi, no weź przestań.
O, o jest Royalek.
O! I mamy! I co?
I emeraldy dwa razy. I talon! Uuu, to już nadrobiło fajnie!
O! To, to gdyby Iwan nie był wieśniakiem, to by takiego miał, a ma Tiger Tootha. Czyli podróbkę mojego Karambita ma, no wiadomo.
Gdyby nie był. Gdyby nie był. Dobra, Mateuszku, słuchaj, ty chciałeś, chciałeś te eventowe, tak?
No chcę, dawaj tak.
No takich dziesięć. Albo dwadzieścia bym zrobił, no.
Stary, no robimy normalnie większy.
Chcę przetestować, no ja jeszcze nie sprawdzałem.
Chcesz solo? Chcesz jeden versus jeden?
Jeden z jeden, normalnie klasyczkiem.
Zapraszam cię serdecznie.
Przetestować chcę, no Boże, człowiek chce przetestować.
Dobra, zobaczmy. Mhm. O.
Na razie tak powiem, ale na razie tak powiem, nie, nie, nie w ten, nie w ten.
Minimalnie. Tutaj na razie nic fantastycznego. Ni w tą, ni w tamtą, jak to się mówi, no.
Ale same gówno, no.
Mhm.
O, Chanteco!
Uuu, Shantiko versus... Ale ty lepsze, lepsze masz, no.
Mój lepszy.
Ty masz M W, a nie N W.
Dwa skill.
O, teraz ja lepsze.
Nie, to jest koalicja.
Emeraldziki. O, i znowu lepiej.
Aj. No na razie to wiesz, tak...
Przeganiam. Przejmuję inicjatywę. O, może? Nie.
O, jakie glowsy, jakie ładne.
W gorszej jakości dostałeś. Uff. Bardzo blisko.
No to jest taka... Chyba trzeba na Jokerach to odpalić.
<laughs> Ostatnio posłuchałem Iwana. Mówi, weź tą skrzynkę.
O, czekaj, czekaj!
O! No i dobra, git.
Yeah.
No i Bowie.
O!
Ile? No, tysiąc pięćset chciałem powiedzieć. Ehm, mówię, ostatnio Iwana posłuchałem, stary. Była skrzynka za, nie pamiętam ile, sto złotych, dwieście złotych i na Royalu wychodziła chyba za cztery koła, nie, za, za dwa koła coś chyba, nie?
Na Jokerze. Aha.
I mówi, otwórz, otwórz. Ja mówię, stary, to jest tyle skinów, że nie ma opcji, że trafię coś z tych, z Royali. No i nie trafiłem.
O!
O! Czy przejmuje inicjatywę, czy tylko dobija?
Dobijam.
Dobija. Okej.
No, kontynuuj, kontynuuj. Już raczej się nic nie wydarzy.
No jakby nie, nie wiem, co tu więcej dodać, w sensie tyle dosłownie było. Otworzyłem skrzynkę, bo powiedział tego i totalnie się nie opłacało.
Tyle. Dobra, ale spróbujemy to na Royalku może.
O!
Znaczy na Jokerze, na Jokerze, bo już coś powiedział.
Nadrabiasz.
W tym Royalku.
Okej. Mi się wydaje, że w tych skrzynkach to nie będzie dobry pomysł. Dlatego, że w nich po prostu jest za dużo skinów.
A, wopki. No ale to zobaczymy, no. O, gucik.
O, jeszcze możesz mnie przegonić, to jest przedostatnia. No, jeszcze możesz mnie chapnąć tu na koniec.
Akacz.
I chyba tak jest.
Eee, nie chapłem.
Nie.
Chapłem? Nie.
Huh! W gorszej jakości na szczęście.
To, ale to staje tak szczerze, ta bitwa to takie, no mówię, zrób na, na Jokerach, na Jokerach zrób.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Zobaczmy, zobaczmy, chociaż ile to będzie kosztować.
To była rozgrzewkowa, sprawdzaliśmy.
Ile?
Cztery koła.
Uuu, to z pięć? dziesięć? Nie, dziesięć chyba przesada.
Siedem.
siedem, siedem git, no. Dawaj, jeden na jeden.
Zapraszam.
No i tutaj teraz możesz coś polecieć, teraz możesz coś polecieć.
Zapraszam cię. Bot Puzonik.
Zamknij mordę, jaki bot!
<laughs> No i zaczyna, bo...
O, no i to jest początek.
Dlatego chciałeś grać, tak? Okej.
Czekaj, czekaj, ja tu zaraz White Lotusa lecę. O, o ty kurde draniu.
Okej, good knife.
To już jest zabawa. O, gamma, o nie!
O! Koledzy widzę.
O kurde, to samo.
Oj, Royal? Jest! Ro... O, ty Fejda trafiłeś za dychę, to co ja muszę trafić?
O! White Lotusa za dwadzieścia. O, i trafił.
O! Dzięki! Dzięki, że to powiedziałeś! Super chłopak jesteś, rzeczywiście. Royal.
O kur...
<laughs> Powiedz mi jeszcze raz Wild Lotus, powiedz Wild Lotus, no powiedz, powiedz!
Dobra, no to zabierasz.
Dzięki Mati, dzięki Mati, dzięki!
Ja się nie odezwałem.
Jeszcze jeden? O, Fade.
O, jeszcze Fate. Ja bo...
Jeszcze Fade za dychę się... Dobra, miałeś dobry pomysł. Jedna...
O nie!
O ku... A nie, tylko dokładasz, bo już nie możesz przebić.
Ja
No i jaki kolega! No... <laughs>
O kur...
Fade, Wild Lotus, Wild Lotus, Marble, Fade, Wild Lotus, <laughs> Fade. Damn, boy! To co, jeszcze jedną?
Nie, już mi się odechciało.
Chcesz jeszcze jedną?
Nie.
<laughs> Dawaj jeszcze jedną. <laughs> Dobra, zrobimy ją w teamie.
A jak mi zabierzesz znowu, to cię...
W teamie ją zrobimy.
W teamie. O, w teamie można, no. W teamie to zrobię.
Yy, dawaj, zapraszam cię. Anty.
Ja to cię zabijam. W grze komputerowej.
Nie, bez przesady. Bez przesady. Będą się dokładać.
Co się jeden na jeden cię... No, no ty abyś się dołożył sz...
O, widzisz, jak ładnie odrabiasz? Dobra, no ja się na razie rozgrzewam, okej? No widzisz? Trochę się rozgrzałem. Już jest osiemset.
Mhm.
Okej. Na razie my więcej.
No, mam lepszy.
O, będzie Royal gdzieś. Uuu, u ciebie, ładnie.
Dobra, jak to nie będzie White Lotus, to będę zły.
Dawaj, Wild Lotus, Wild Lotus, Wild Lotus, Wild Lotus, Wild...
Kur... piętnaście?
No chciałeś Fade'a.
trzynaście.
Chciałeś Fade'a, więc masz.
Ale to na razie to wygrajmy, tak?
Dobra, ja mam... A, on, on talonem to kontruje trochę, no.
O chu...
O, będzie kolejny Royal.
Dobra, u ciebie.
O!
Nice.
Ale mają tego, Butterfly'a mają jeszcze.
Butterfly! Skąd kur... to jest Butterfly?
Dobra!
Czekaj, ile ten Butterfly?
trzynaście, osiem.
Osiem koła. O kur...
Ostatnie. Muszą wbić dwadzieścia dwa koła.
Dobra, jest git, jest git.
Nie ma opcji, nie ma opcji. Wow! No i proszę!
Bom! Dobra, coś odrobiłem.
I ładnie.
Co jest wszystko? <laughs> Co jest wszystko? U mnie?
To co, jeszcze jedną taką?
Dobra. Taką mogę, taką mogę, no.
Zróbmy dziesięć.
O kur... Ty to... Dobra, mogę, no. <laughs>
<laughs> Eventowo. <laughs> Tylko na plus, tylko na plus.
Tylko please, no właśnie, please, please, please.
O, talon.
Pomać.
To źle na start dla nas. Będzie Royal.
O ch...
O k... Jeszcze flip. O k...
No.
No to nie jest najlepszy start dla nas, muszę przyznać.
Dobra, jest źle.
Będzie Royal. Jest!
Dobra, ja nadam.
No i talon jeszcze! No ile tych talonów? Mati, Wild Lotus, Wild Lotus. Och. Kurczę.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ile brakuje nam? Brakuje nam trzydzieści koła. Dobra, o nie.
Dobra, ja talon.
No kurwa, no kurwa!
Oni, bo oni Butterfly'a, no.
No kurwa!
I, i Gamma Dopplera, no jak?
No jak to jest kurwa możliwe? Oni żadnego dobrego... O, dobra, ty coś trafiłeś fajnego.
To ale no.
Dobra, jest git.
O. Mati, proszę cię, Wild Lotus.
White Lotus.
On tak ratuje w tym momencie. Wild Lotus, Wild Lotus, Wild Lotus.
No kurwa, nie mogę ani jednego!
Mm. Okej.
O chuj, mają lepsze.
No mają lepsze.
Gamma Doppler za pięć koła.
No i zostały trzy. Ktoś z nas musi Royala trafić. O, no i talon za talon.
Uja, bo oni też.
Ja pierdół. Fade.
Dobra, fade.
Ładnie.
dziesięć i...
Ostatnia decydująca.
Nie, no chuj, Royal, no.
Ja pierdolę. Jeszcze Wild Lotusa trafi, nie?
O, no oczywiście, no tak, no. Ja dwa Royale, żadnego White Lotusa.
Kurwa, ile nam brakowało? Brakowało nam dwadzieścia dwa koła, no. Jeden White Lotus byliśmy.
Ja pierdolę. No na poprzedniej wygraliśmy, to teraz przegraliśmy. Dobra, czas iść spełnić moje marzenie, stary.
No.
Jedno z, jed, jedno z marzeń.
Jakie?
Pamiętasz, co ostatnio braliśmy? Nawet nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy będzie na stronie w ogóle ostatnio.
No Fejda. No weź Fejda. Weź Fejda.
Czy jest na stronie?
M cztery weź Fejda.
M, za ile była ta M cztery? Nie ma M cztery. Nawet nie ma M cztery.
Jest, była. Była, była. No ona za dwa koła jest, za dwa koła.
Była M cztery? Gdzie?
Niżej.
Co, niżej? A, no tu.
No tu jest, F N.
A, była no! Słuchaj, dzisiaj idziemy wyżej.
A wupa?
A W P.
Co ty k***a fejdowy ekwipunek robisz?
Nie, ale nie mam innego zamiennika, w sensie, póki mam tą M-kę, to stwierdziłem, że sfituję, sfituję ją z M-ką, po prostu z A W P Fade.
Fituję!
Sfituję ją, tak.
Fituję skina znowu za tyle pieniędzy, k***a.
Tak, fi, tak, fituję w ten sposób, więc no, nie, nie powiesz mi nic.
Boże!
Fituję sobie w ten sposób, dobra, to jakieś mam, nie wiem.
No przód coś, no masz f***ana, co ty gadasz?
W ten sposób zrobimy. Lecimy.
I...
Myśli. Ale zaraz to zrobi.
I myśl...
Jest!
Opa!
Przeszło! Dostępna! Oczywiście, Mateuszku, ja wiem, że tutaj wiesz, są... O, nie ma nawet.
O, nie ma, dlatego...
<laughs> Nie ma Hot Roda.
O.
Hot Rod jest w planach, ale nie ma.
Nie ma.
Ale z A W P dałeś mi bardzo dobry pomysł na czerwony ek... A. Czemu jest tak? O, nie ma A W P?
Są, są, ale masz za mało zaznaczone. Poczekaj, daj najpierw wymienić.
A tu mam. Zrobił się, ograniczenie się zrobiło, dobra.
O.
No tutaj to, no, na razie nie.
No daj lojkę bierz, no chuj.
Ale, ale mówiłeś, że Desert Hydry są ładne.
No Desert Hydry są fajne, ale najlepsza Desert Hydra to jest Battle Skirt z Black Scope'em. A zdobycie tego gówna...
Ale tu, ale tu nie wiesz, co dostajesz, tu jest kwestia.
No właśnie, ja, ja chyba, wiesz co?
No właśnie.
Ja myślałem, żeby wypłacić Desert Hydra, Battle Skirt i liczyć na szczęście.
Mhm. Znaczy wiesz, w teorii zawsze możesz zrobić inny myk. Możesz wziąć sobie na przykład Minimal Wear albo Field Tested i możesz na jakiejś stronie po prostu zinspektować i jeśli będzie bez czarnego skopa, to go to ją wziąć.
Może. Ale Black, Black Scope Desert Hydra jest droga, co nie? Jest droższe. Tak samo jak Black Imow.
Jest. Ogólnie, ogólnie też w ogóle dumałem nad Long Dogiem, bo też takie kolory trochę dla mnie.
No ale jest ten long dog według mnie.
To kto co lubi, nie? Jak to się mówi. Masz Lightning Strike, klasyczek, masz Boom, klasyczek.
A to ja mam.
Ale mówić właśnie o tej A W P. Kiedyś w tego, w te, kiedyś w tego, w tą Desert Hydrę pójdę, ale jeszcze nie teraz. No dobra, moi drodzy. Lecimy z tym.
I najedź, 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 czy coś, coś, na im tak, czy coś?
Jest i A W P Fade. Są dwie naklejki.
Są naklejki! Dobra, zobaczymy.
Kawaii i kawaii.
Dobra, pokaż, odbieraj i pokaż in-game, bo to trzeba zobaczyć. A wiesz, że nie możesz tych naklejek zdrapać przez tydzień, bo ten update i jo, jo,
A, to nie jest ważne akurat. Ale jest nowy update w sensie, stary, teraz mogę na tego robić.
update. A mogę.
O!
O, nie są na skopie?
No, nie są na skopie. Są gdzieś indziej.
Staję, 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 masz challenge.
Tak to wygląda.
Masz challenge. Musi, pierwsza piękna jest ta A W P, swoją drogą, ale scope'a musisz okleić, musisz okleić. Musisz okleić czymś scope'a. Tylko przez tydzień nie możesz tego zrobić, więc zaraz masz A W P Fade z naklejkami jakichś dziewczynek z anime w losowym miejscu.
No tak. Jeszcze mogę zrobić tak. O.
Ładna A W P-ka, no. No ładny ten Fade.
Ładna nauka. Czarny, czarny scope, czarny scope. <laughs>
Właśnie, kurde, a ja nie wiem, czy ten scope... No fajno. No fajną masz.
O, tak to wygląda.
No fajną ma.
Fajna. Prosty drugi zero zero trzy.
Niuniuś se kupił. Widzu, Niuniuś se kupił, kur...
Kiedyś trzeba było, nie? Także co? Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, moi drodzy.
Trzeba było.
Pamiętajcie, z kodem Gilathiss dwadzieścia procent więcej przy doładowaniu, wiele form płatności. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa.
Ela!